Moi drodzy, zacni goście, usłyszycie tego roku bardzo groźną opowiastkę o wawelskim strasznym smoku. Moja babka od prababki swej słyszała o tej dziwnej opowieści. Działo się to przed wiekami na wspaniałej polskiej ziemi, gdy król Krak przybył w owe strony.
Popatrz, moja córciu Wandziu, jaka piękna okolica. Dwór przepiękny tu postawię, będę rządził sprawiedliwie. Odtąd na Wawelu będę miał stolicę.
Dwór drewniany król buduje ponad rzeką na Wawelu. Potem woła z pól i lasów dzielnych i mądrych Polaków, którzy miasto założyli, co od Kraka zwie się Kraków. Żyło się ludziom dobrze i spokojnie pod rządami mądrego i dzielnego księcia. Rolnik bez trwogi orał żyzną ziemię, kupiec sprzedawał towary, rzemieślnik wyrabiał potrzebne narzędzia. Każdy wiedział, że czuwa nad nim Krakowe oko i ramię.
Witaj, kumo, jak się żyje?
A dziękuję, moja droga. Niosę właśnie na nasz Wawel piękne i rumiane obwarzanki dla króla Kraka i królewny Wandy.
Śpiesz się zatem, niech nasz król nie czeka.
Bywaj zdrowa.
I ty bywaj.
Tak to wszyscy żyli zgodnie i szczęśliwie, aż tu nagle nad szczęśliwym polskim grodem ryk się rozległ przeraźliwy.
Co się dzieje? Co się dzieje? Co tak ryczy przeraźliwie?
Ja jestem smok potężny. To jest moja grota. Pragnę pożreć wszystko, co jest żywe, i objąć panowanie. Rau!
Zginiesz, smoku, ja król lud swój obronię!
Na nic miecz i na nic tarcza, o wspaniały wielki królu, o opluty smoczym jadem w kruk tak wielkim pada bólu. Smok zamieszkał w skalnej grocie u stóp wzgórza wawelskiego i zaczął mordować bezbronnych mieszkańców. Z pastwisk porywał bydło, ludzi i wozy gościnne. Nie lękał się nikogo.
Skórę smoka pokrywała gruba łuska, której żaden grot, żaden miecz nie mógł przebić. Potężnym ogonem swym smok zamiatał drzewa oraz wszystko, co stało na jego drodze. Nadlatywał znienacka i ze świstem błotnistych skrzydeł spadał na ofiarę, ziejąc przy tym straszliwym ogniem.
Prędko, prędko, krakowiacy, na śniadanie są barany!
Nie dawajcie, drodzy ludzie. Król Krak rozkaz wydał z grodu, że wszystko zginie z głodu.
Zjem barany, potem ludzi, ciebie też, krakowski wójcie. A następnie pożrę cię, królewska księżniczko.
Obyś pękł, zielony smoku, i zostawił nas w spokoju.
Wielu śmiałków próbowało zmierzyć się ze smokiem, ale żaden nie podołał. Trwoga padła na kraj, w grodzie zapanowała żałoba. Ten utracił córkę, ów syna tamtemu zmarniał cały dobytek. Ludzie nie śmieli opuszczać swych domów, nie wiedzieli, co począć. O tym, jak zgładzić smoka, myślał każdy, a wśród nich rezolutny szewczyk Skuba.
Jestem sobie szewczyk Skuba. Szyję buty doskonałe. Szydło dratwa, szydło dratwa, przez to praca nie jest łatwa. Dratwa szydło, dratwa szydło, przebijemy to straszydło. Muszę tylko pomyśleć i na pewno znajdę sposób na zieloną wielką bestię. Ja jestem szewczyk Skuba.
Oj, synku, a co taki chłopczyk jak ty może poradzić?
Mam pewien plan, matko. Smok to bestia wielce żarłoczna i tylko jego żarłoczność może go zwabić. Umyśliłem sobie, że skórę barana wypcham smołą i siarką, potem zszyję tak, żeby żywego przypomniała, a potem pod smoczą jamę podrzucę, smok się złakomi i barana porwie. A wtedy żywy ogień zacznie trzewia palić.
Mądryś ty, mój synku, bierz się do roboty, jako żywo.
Przygotowywał się tak przez dwie niedziele. Nagle...
Szewczyk Skuba coś wymyśli.
Coś się stanie, coś się stanie!
Mam dla smoka przysmak wielki, pyszną smołę oraz siarkę.
Chyba pyszny ten baran przede mną leży. Smaczne będę miał śniadanie. Pali, piecze, boli. Ach, pić, pić!
Pije, pije, smok.
Zielony, przez dzień cały, przez noc całą, aż tu nagle trzask! Trzasnęło coś straszliwie.
I smokowi Niech nam żyje Szewczyk Skuba!
pękło brzucho.
Jeszcze.
Mów, czego pragniesz za swą mądrość i dzielność, Skubo.
Nic wielkiego. Chcę jeno, żebyś zezwolił mi szyć buty dla twojego rodu. A jak i nawet zechcesz, to ze smoczej skóry.
Wziął Krak szewczyka na swój dwór, a ten nieźle się sprawiał. Odtąd lud jeszcze bardziej pokochał Kraka, mądrego opiekuna i obrońcę. Coraz więcej mieszkańców osiedlało się u stóp grodu. Sława Wawelu rosła. Dziś po ogromnym smoku pozostała tylko ta opowieść i smocza jama na wzgórzu wawelskim.
Do Warszawy w dzień słoneczny przybył wielki smok wawelski. Do baśniowej swej rodziny ten Wawel
A wy brawo bijecie! Machamy!